No witam serdecznie. Właśnie zabieramy się dalej za naszą Syrenę 104. Troszeczkę czasu nam zeszło, bo kompletowaliśmy części. Co prawda czekamy od trochę czasu na podłogę, bo miała przyjechać kompletna, oryginalna, nowa, ale jakoś nie może dojechać. Jakieś zakłócenie chyba po drodze. Ok, tu mamy zbiornik, jeszcze już skompletowaliśmy, niby jest cały. Podłogę bagażnika oczywiście też jeszcze muszę dokoptować. Czyli jednym słowem została nam tylko jeszcze podłoga do zorganizowania. I tak jesteśmy mniej więcej prawie takie z grubsza blachami na bieżąco. Klapy mamy nowe, tylny pas mamy nowy, przednie, tylne nadkola całe kompletne mamy nowe, błotniki mamy nowe, błotniki przednie mamy nowe, szyby ogarnęliśmy, tu wstawki są nowe ładnie, to też chyba kiedyś pokazywaliśmy. No i teraz tak, zaczęliśmy się dalej rozbierać. Tu trochę wydmuchaliśmy. Ogólnie plan jest taki, żeby teraz się troszeczkę rozebrać, wyczyścić się trochę, poskładać się, skompletować po to, żeby zobaczyć, czy się da rady ogarnąć papierologię. Czy będzie warto, czy będzie w ogóle możliwość się zrealizować jako na zabytek, bo czasami słyszałem, że też nie zawsze to się udaje, bo są nieraz problemy jakieś, ale miejmy nadzieję, że jeżeli dostaniemy pozytywną odpowiedź, że możemy działać, także będziemy wtedy od razu już z tym jechać. Tak, to co my wszystko widzieliśmy, to coś mi sobie. No zacząłem dzisiaj już nawet podłogę rozbierać. Widzę, że tutaj jest śmieci niemało. Tak się zastanawiam, jak ja to wszystko wymiotę, że to w ogóle co zostanie w ogóle z tego. Tu już wyciągnęliśmy szmaty, papiery, jakieś cuda niewidy. I praktycznie niewiele tu zostaje, jak to się wszystko powyciąga. Naprawdę jest ta podłoga jest tak zgnita, to wszystko, że będzie trzeba naprawdę grubo wziąć się za nią. Wiadomo, te biegi to wszystko wyrzucić ręcznie, stąd wyrzucić, bo on nie jest w ogóle z tego samochodu, nie na miejscu, że tak powiem. Musimy przywrócić oryginał. Ale na szczęście dosyć dużo blach jeszcze jest. Można jeszcze jakoś to zorganizować, także to nie jest jakiś największy aż taki problem. No już mamy, mówię, nawet takie rzeczy nowe, które są dostępne, już mamy w większości pokupowane.
No okej, tak powiem. Zaraz to trochę wymieciemy stąd, zobaczymy, ile się z tego stanie. Drzwi mamy też zorganizowane, jedne bardzo ładne dosyć. Drugie takie, powiedzmy, takie C. No ale nie, jest bynajmniej się czego chwycić jeszcze. Bo z drzwiami to jest o 104 jest trochę większy problem. Szybę skupiliśmy. No wygląda tutaj. Wygląda to, że tak powiem, koszmarnie. No ale tak to miało wyglądać. Tak naprawdę był taki plan, zamysł, żeby po prostu zrobić coś z szukałem właśnie najgorszą 104, jaka będzie, żeby to ją zrobić, odrestaurować. No i chyba się, jak chodzi o tą najgorszą, chyba się udało, bo nie wyobrażam sobie, jakby mogła być jeszcze gorsza, to praktycznie jak my tę rozbierzemy, to praktycznie niewiele zostanie z niej. Oprócz dużo chęci do zrobienia. Silnik oczywiście nie jest chyba ten oryginalny. Już mamy też nawet zorganizowany oryginalny, tak jak powinien być. Jeszcze, tak jak tu jest FSM na bloku, to mamy oryginalny, bo to jest 66 rok, jeszcze żołędziem z tych pierwszych, co tak naprawdę, bo w 66 roku praktycznie wyszły pierwsze silniki od 104, także udało nam się zdobyć taki silnik. Kręci się, kompresję ma ładną, także myślę, że jakoś jak my się za to zabierzemy po kolei, to będzie szczerze wyglądać. Oczywiście no nie liczymy nawet kosztów, ile co jak będzie kosztować, bo myślę, że jakbym zaczął myśleć o kosztach, to chyba bym się zrezygnował tego zaraz. No nic. Działamy dalej. Zaczynam się zaraz brać za podłogę, także zobaczymy, jak to się odkurzy, zamiecie wszystko. Dobrze, odkurzyliśmy go trochę. I teraz tak, szkła trochę wyczyściliśmy. Wygląda to nie wesoło, że tak powiem, a już od weków jeszcze jest drut, jak ktoś pamięta. No to wszystko, po prostu wszystko do wymiany.
To jest zgnite. Blachy, poprzeczki, podłużnice. Tu do góry, korytka. No jest to wszystko zjechane, także na pewno nie będę mógł narzekać na brak pracy przy nim, bo to jest wszystko do zrobienia. Ale na szczęście mamy tam jedną taką tą erkę, co my zbieraliśmy, mamy na wzór. Także możemy się tym troszeczkę wzorcować, że tak powiem. Ale drzwi się zamykają, to nie jest tak źle. No i na szczęście też na ramię, bo jakby to nie było na ramię, byłoby to samonośna rama, to byśmy z tym nic nie zrobili, to byśmy po prostu tylko szufelkę zamieść i wszystko jest. Tu widać też są pordzewiałe. Tu są dziury na wylot. No ale to mamy nadkola, mamy nowe. On im do dołu, także to tam wszystko, cały boczek idzie z tym nowych. No siedzenie trzeba jeszcze wyciągnąć, tam z tyłu widzę też jest wszystko obżarte. Ciekawe, jak się z tapicerki jeszcze ściągnie. Będzie jeszcze lepiej wyglądało. I drugie drzwi się zamknęły. To nieźle. Dobrze. Zaraz podniesiemy go do góry. Szczerze mówiąc, jeszcze go od spodu jeszcze nie patrzyłem na niego. Jak to tu wygląda? Pompa hamulcowa jest od czegoś innego, od żuka chyba nawet, mi się wydaje. Także ona stąd wyląduje wek. Od biegów też wyląduje wek, bo to jest od erki. No i skrzynia miała olej, bo są wycieki. O! Jeszcze ręczny działa. Nie jest tak źle. O, jedno co dobre, resor jest owinięty, także resor powinien być nawet powinien być cały, zdrowy.
Teleskopy są poprzeczne. Nie wiem, czy 104 nie powinien mieć teleskopów jeszcze tak jak Warszawy miały. Muszę to sprawdzić. Nie jestem pewien. A coś mi się tak obiło. No, błotniki to wymiana, to są tworzywo. Koło odstaje, dołem wychodzi. Chociaż można zobaczyć bieżnik jakiś na zapasówce. Albo mi się wydaje? Ja, wydaje mi się. No ale rama wygląda dosyć zdrowo. Co trzeba przyznać. Ale rura, ja się zapchana piaskiem. O, luzów nie ma. Na zwrotnicy. Toć to szok. Guma od tego walnęła. To jest krzyżak normalny. To też bez osłony. Rozrusznik to byśmy wyciągnęli, był rozrusznik. Nawet ładnie kręcił. Tu gdzieś widziałem, mieliśmy ten hak, który powinien wchodzić do niego. Katalizator. Teraz jak już to widzieliśmy, trzeba trochę pozamiatać i mówię, trzeba pokompletować go, przyszykować go do zdjęć, poskładać go troszeczkę, a później jeszcze się zabrać za niego, żeby wziąć to zdjęcie zrobić Na sztukę, a później go zrobić tak, żeby jeszcze raz wszystko rozbierać i później już to konkretnie już budować go. Mówię, najpierw muszę wiedzieć, muszę mieć pewność, że można go robić, że nie będzie przeszkód na tym jakiś tam, bo już się ostatnio nasłuchałem trochę odnośnie tych papierologii, już tam zaczęły się jakieś tam problemy z tym wszystkim, jak chodzi o zabytki, a jest to dosyć kosztowne takie, nawet takie syrenki zrobienie, tak żeby nie wysadzić po prostu sam siebie w powietrze. To lepiej zamiast tego, jak mamy robić takie, tylko żeby robić, to lepiej zrobić auta, które można robić. Także mówię, no będę go później wam zrobię już taki film, jak będzie już poskładany go, albo będzie w trakcie składania go już do kompletowania go do zdjęć. No i myślę, że to będzie nawet całkiem ciekawe ogólnie, bo jak się na to wszystko patrzy, jak to wygląda, ruina, totalna ruina, bez dwóch zdań. Jak się poskłada, to nie będzie po prostu do poznania, że to jest to coś. A mało tego, to będzie wyglądało, jakby to auto było całkowicie nawet. Widzisz tutaj ta blacharka jak była robiona, ten słupek na dachu im ściągnęło, zostawili to. Tu jest przerwa taka, tu u góry praktycznie nie ma przerwy. Troszeczkę się rozjechało. No okej, dobrze. To do następnego miłego. Myślę, że następnym razem już będzie to wyglądało całkiem ciekawie. To na razie, trzymajcie się, hej.